26. sesja Rady Miasta Ostrów Mazowiecka odbyła się 5 października. Na początku radni zapoznali się z działaniem Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa oraz przyjęli informacje o funkcjonowaniu podstawowej opieki zdrowotnej w mieście. Później rozmawiano o stanie realizacji inwestycji zaplanowanych na obecny rok. Od stycznia wykonano 7 ulic o łącznej długości prawie 1400 metrów. Na ukończeniu jest budowa ciągu komunikacyjnego Bursztynowa-Bielska Szpitalna. Przygotowana jest już dokumentacja techniczna na realizację kolejnych 11 ulic oraz remontu infrastruktury drogowej osiedla Lubiejewska. Rozpoczęła się przebudowa ulicy Orzeszkowej i Poprzecznej, a na chodniki oraz ciągi pieszo-rowerowe wydano 320 tysięcy złotych. Obecnie trwa pierwszy etap inwestycji polegający na wykonaniu fundamentów i zadaszenia pod lodowisko i boisko wielofunkcyjne. Przetarg na montaż płyty oraz zagospodarowanie terenów wokół obiektu ogłoszony zostanie dopiero w przyszłym roku.
Kiedy projektowaliśmy to, tak we wstępnej fazie, ci, którzy byli potencjalnymi wykonawcami, potencjalnymi, bo później przecież przetarg był, sygnalizowali, że jest możliwość właśnie takiego zrobienia, czyli lodowisko, a dopiero później zadaszenie. Kiedy jednak doszło do projektowania i do przybierania się już do tej sprawy bardzo konkretnie, no wycofano się z tego rozwiązania. Najpierw musi być dach, a dopiero później płyta, bo jest jednak duże ryzyko no, uszkodzenia tej powierzchni, która będzie nam służyła czy to w okresie letnim jako wielofunkcyjna, czy to w okresie zimowym jako lodowisko. Także pewnie będziemy się ślizgać w listopadzie 2017 roku. Takie jest założenie. Ale w okresie już od wiosny 2017 roku zaczynamy dalszą część i sądzę, że na koniec wakacji, ja tam harmonogramu szczegółowo nie znam, ale na koniec wakacji, czy powiedzmy we wrześniu już ta wielofunkcyjna część powinna być udostępniona.
Przy ulicy Zwycięstwa Partyzantów i Trębickiego powstały wyczekiwane siłownie na świeżym powietrzu. Miasto uzyskało też 400 tysięcy złotych dofinansowania na nadbudowę 3 budynków socjalnych przy ulicy Wołodyjowskiego. Inwestycja ma trwać 2 lata, a dzięki niej powstanie 12 dodatkowych mieszkań. Ważną dla mieszkańców informacją jest fakt, że Zakład Utylizacji Odpadów w Starym Lubiejewie w lipcu tego roku uzyskał status regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. Wielomilionowe inwestycje w wybudowanie kompostowni i placu dojrzewania zaowocowały. Zbierane w Ostrowi śmieci nie są już wywożone do Ostrołęki, ale są składowane na miejscu.
Zakład może przetwarzać rocznie około 400 tysięcy ton śmieci. Teraz ostrowska spółka może ubiegać się o odbiór odpadów z całego regionu ostrołęcko-siedleckiego.
W miesiącu wrześniu pracownicy mieli wydłużony czas pracy, również pracownicy na zakładzie utylizacji pracowali w soboty, czyli ten strumień odpadów się zwiększa cały czas. Prowadzimy rozmowy z firmami, które zajmują się transportem i odbiorem tych odpadów, żeby tutaj dostarczały do nas. Na pewno jest to dość spore wyzwanie. Teraz zbliża się okres przetargów, też będziemy startować w przetargach, żeby pozyskać jak najwięcej zamówień i samemu dostarczać te odpady do naszej instalacji i ten strumień, żeby ten strumień był jak największy. Na razie nie wygląda to źle.
Następnie radni debatowali nad tematem budowy nowej szkoły i przedszkola. O potrzebie zorganizowania nowej placówki na miejsce szkoły podstawowej nr 1 mówi się od dawna. Jednak rozpoczęcie tak dużej inwestycji wiąże się z wieloma utrudnieniami. Obecnie w małej jedynce uczy się około 300 dzieci, którym trzeba przygotować miejsce w innych szkołach. Dodatkowo w przyszłym roku do przedszkoli ruszą trzylatki, co oznacza jeszcze setkę dzieci, którym należy zapewnić miejsce do nauki. Przedszkole na ulicy Batorego jest niewielkie i może przyjąć określoną liczbę dzieci, a nadbudowa dwójki lub trójki nie rozwiąże problemu.
Albo szukamy w mieście zupełnie nowej lokalizacji, innej niż Partyzantów, ale tutaj mamy ograniczenia w postaci miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego lub na przykład braku infrastruktury, od drogowej począwszy, a przez taką kanalizacyjną, powiedzmy, elektryczną, no i zabezpieczenie sportowo-rekreacyjne na tym skończywszy. Więc szukanie innego miejsca w mieście owszem jest możliwe, ale od razu trzeba doliczyć ogrom kosztów, które trzeba na to przeznaczyć. A być może nawet i działkę po prostu kupić, tak trzeba uczciwie powiedzieć, jeśli jej nie ma.
Najlepszą, najbardziej korzystną opcją na umiejscowienie nowej szkoły i przedszkola jest miejsce aktualnie stojącej małej jedynki przy ulicy Partyzantów. Ta działka w połączeniu z sąsiednią daje wystarczająco duży teren, na którym doprowadzone są już wszystkie media, drogi dojazdowe i parkingi, a dodatkowo placówka będzie mogła korzystać z pobliskich obiektów sportowych. Jednogłośnie podjęta została uchwała w sprawie zmiany nazwy i statutu Miejskiego Zakładu Obsługi Jednostek Oświatowych. Od 1 stycznia 2017 roku będzie funkcjonował jako Centrum Usług Wspólnych i będzie zajmować się obsługą finansową, administracyjną i organizacyjną wszystkich miejskich placówek edukacyjnych oraz instytucji kulturalnych.
Na wniosek radnego Pawluczuka do porządku obrad wprowadzono punkt dotyczący sytuacji nasycalni i problemu skażenia środowiska. Mimo iż zakład nie działa już od blisko 20 lat, pozostawione tam chemikalia z każdym rokiem wnikają głębiej w glebę, stwarzając zagrożenie dla przebiegających tam ujęć wodnych. Dodatkowo latem w powietrze unoszą się związki fenolu. Właściciel, czyli Polskie Koleje Państwowe, unika odpowiedzialności i wyłożenia środków finansowych na rekultywację terenu. Zanieczyszczenie nie dotarło jeszcze do wód użytkowanych przez mieszkańców, ale może być to tylko kwestią czasu. Działania trzeba podjąć wcześniej, a PKP nie może wciąż unikać respektowania wyroków sądowych, bo miasta nie stać na budowę nowych wodociągów wartych dziesiątki milionów. Do tego wielu ostrowian ma własne przydomowe studnie głębinowe, których wody nie są sprawdzane pod względem zanieczyszczenia. Poza tym teren nasycalni nie jest ogrodzony, każdy ma do niego łatwy dostęp, w tym dzieci, które się tam bawią.
I nie zapominajmy, że jest to tak, zdrowie naszych mieszkańców, ale również rozwój naszego miasta. Przecież jeżeli te zanieczyszczenia się rozpowszechniają, jeżeli rozprzestrzeniają, jeżeli nie doprowadzimy do rekultywacji czy remediacji tego obszaru, no to żadne przedsiębiorstwo związane z branżą spożywczą to na pewno tu nie przyjdzie. Najwyższy czas, żebyśmy przestali tak łagodnie traktować PKP, tylko zaczęli wymagać, zaczęli egzekwować tego, do czego PKP jest zobowiązane. Bo
Komisja Gospodarki Komunalnej wypracowała wnioski, które skierowane zostały do burmistrza miasta. Zobowiązuje w nich włodarza m.in. do przeprowadzenia otwartej debaty społecznej, wystąpienia do PKP o natychmiastowe zabezpieczenie terenu byłej nasycalni, jak również skierowanie sprawy do prokuratury.
dzisiaj ten wniosek, który między innymi jest również o skierowanie już sprawy do sądu, o zwrot kosztów, które do tej pory Zakład Gospodarki Komunalnej poniósł na monitoring, nie robi tego dla własnej przyjemności, tylko robi właśnie dlatego, że są zanieczyszczenia. Gdyby ich nie było, monitoring nie byłby potrzebny. Gdyby nie teren nasycalni, monitoring nie byłby potrzebny. Robi to dlatego, że został zmuszony do tego, żeby osłaniać swoje studnie przed przemieszczającymi się zanieczyszczeniami. Koszty zostały poniesione i to potężne koszty, bo z tego co mi wiadomo, to już one, to wynika z pism, które pan burmistrz nam przygotował, że dzisiaj to one już blisko miliona sięgają, te koszty, które zakład do tej pory poniósł na wykonanie i utrzymanie sieci monitoringu.
Radny Krzysztof Laska zauważył, że tego, co weszło już głęboko w ziemię, nie da się zrekultywować. Dlatego miasto powinno dochodzić od PKP wybudowania nowych ujęć wodnych. Niestety, paradoksalnie niełatwo będzie udowodnić sądownie, że obecnie studnie są zanieczyszczone lub zagrożone, gdyż z raportów służb sanitarnych wynika, że normy na tę chwilę nie są przekroczone, co ogromnej spółce Skarbu Państwa daje możliwość uniknięcia odpowiedzialności.
Według radnego sprawę należy skierować do państwowych służb sanitarnych, które będą zobligowane do przeprowadzenia dokładnych badań i podjęcia odpowiednich działań.
Myślę, że kluczem dla nas byłoby wzruszenie służb sanitarnych, bo te służby mają z urzędu nakaz. Jest zagrożenie dla ludności, koniec, wy nie dysponujecie tym terenem. I wtedy można coś zrobić. A tak jak sąd, pożądana sprawa, ale to będzie trwało dłużej niż spór ze spółdzielnią.
Strasznie. Oczywiście, że tak.
15-20 lat. Tu z urzędu główny inspektor sanitarny, czy też główny inspektor ochrony środowiska powinien wnieść sprawę tak zwanej natychmiastowej wykonalności. Jest taki proceder i on nie może się ślizgać 7, 8, 10 lat w sądzie, tylko musi uzyskać taki tytuł.
Radny Stanisław Delewski odczytał pismo spółki, z którego wynika, że PKP przygotowuje teren byłej nasycalni do sprzedaży. Wygląda na to, że chce jak najszybciej pozbyć się problemu.
PKP jest gigantem urzędniczym, gospodarczym, który nie bardzo chce ponosić odpowiedzialność za to, że przez ostatnie 60 lat skażał nasz teren. Prawdopodobnie droga sądowa jest jedyną drogą, która może w jakiejś perspektywie, a sądzę, że nie szybko, przynieść nam jakikolwiek postęp w sprawie.
Sąd powoła ekspertów i tak dalej, i tak dalej.
Bo administracja, w cudzysłowie mówiąc, połamała zęby na tym i państwowa, czyli związana z instytucjami, które za to odpowiadają, i nasza samorządowa, lokalna, czy powiedzmy starosty jako organu jednoosobowego. Samo pisanie do prokuratury to oczywiście to jest, śmiem powiedzieć, trochę udawanie, że się coś zrobiło. Bo przecież prokuratura sięgnie po to, kto jest kompetentnym organem i co ten organ zrobił. I prawdopodobnie przed nami jako samorządem no nie ma innej drogi jak droga sądowa. Ona oczywiście, to trzeba też sobie zdawać sprawę z tego, że będzie kosztowna. Bo nikt za nas tego, to znaczy tak, nikt za nas tego, za to nie zapłaci. Musimy zdecydować się na niezwykle profesjonalną kancelarię prawną, bo PKP na to będzie stać. Oni nie będą mieli wyjścia, będą musieli zatrudnić z wysokiej półki fachowców i kancelarię prawną. Musimy od razu powiedzieć, Że nim sprawa się rozpocznie, to my wydamy potężne pieniądze. Prawdopodobnie nie mamy innego wyjścia.
Problem nasycalni bez wątpienia budzi wiele emocji. Jak zaznaczyła radna Jolanta Kwiatkowska, miasto musi mówić jednym głosem i wspólnie wypracować plan działania. W rozmowie padły propozycje, by w sprawę włączyć posłów wywodzących się z naszego regionu, policję i wszelkie służby dbające o środowisko.